Po miesiącach kolejek na granicy ukraińsko-polskiej, gdy ludzie najpierw uciekali przed wojną, a później wracali do kraju, teraz ruch na przejściach granicznych nieco się zmniejszył. Sytuacja jest raczej stabilna. Sprawdziliśmy, co się dzieje na przejściu Uściług-Zosin, łączącym obwód wołyński z województwem lubelskim. Na wyjazd z Ukrainy do Polski czeka w tej kolejce około pięćdziesięciu samochodów osobowych. Większość kierowców jedzie na zakupy, do pracy lub odwiedzić krewnych.
Останній раз був весною, півроку тому. Їжджу раз, два рази на рік.
Ostatni raz w Polsce byłem wiosną, pół roku temu. Jeżdżę dwa razy w roku. Mój syn studiuje na Politechnice Warszawskiej, więc jadę go odwiedzić. W zeszłym roku stałem w kolejce sześć godzin. Teraz stoję już od trzech.
Ну, літом було трохи більше, зараз вже на осінь трохи менше, мені здається.
Jeżdżę prywatnie z rodziną. Latem było trochę więcej osób. Teraz myślę, że jest mniej. Chyba nieco więcej osób opuszcza Ukrainę niż wraca do kraju.
Obywatele polscy, którzy jeżdżą na Ukrainę, to często przedstawiciele organizacji humanitarnych i osoby biorące udział w akcjach pomocowych.
Jeżeli nie będziemy się wspierali, nie będziemy jeden drugiego rozumieli, to i my tą wojnę będziemy mieli.
Teraz jest dobrze z Ukrainy do Polski, bo jest aplikacja, a do, z, z Polski do Ukrainy no to trzeba się ostać trochę.
Wśród osób próbujących opuścić Ukrainę, Straż Graniczna codziennie zatrzymuje osoby legitymujące się sfałszowanymi dokumentami. Są to głównie mężczyźni w wieku poborowym.
З початку цього року нами не пропущено близько чотирьох тисяч громадян.
Od początku tego roku nie wypuściliśmy z kraju około czterech tysięcy obywateli.
Значна частина, а це три тисячі шістсот громадян України, які слідували на виїзд.
Zatrzymaliśmy już ponad dwieście sfałszowanych dokumentów.
В основному це є чоловіки призовного віку, яким на період дії воєнного стану.
Z ich pomocą mężczyźni w wieku poborowym próbowali nielegalnie opuścić terytorium Ukrainy.
Z danych Straży Granicznej wynika, że z Ukrainy do Polski dziennie jest odprawianych około dwudziestu pięciu tysięcy osób. Podobna liczba przekracza granicę w drugą stronę, z Polski na Ukrainę.